Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić ogórki w zalewie gyros. To bardzo prosty przepis. Potrzebujemy dwóch kilogramów ogórków. Ogórki gruntowe kroimy na plastry. Końcówki odcinamy i kroimy grubości około pół centymetra. Możemy to zrobić nożem albo takim urządzeniem, jak ja mam. Będą wzorki. Mi to trochę zajmie, więc do zobaczenia za chwilę. Cebulę przekrajamy na pół i kroimy. Marchewkę kroimy w plasterki. Czosnek kroimy w plasterki. Kroimy w grubszą kostkę. Dodajemy dwie łyżki soli, szklanka cukru, trzydzieści gram przyprawy gyros, trzy czwarte szklanki octu, pół szklanki oleju i dokładnie mieszamy. Wymieszane warzywa odstawiamy na przynajmniej pięć godzin, często mieszając. Naszą sałatkę przekładamy do wyparzonych słoików.
I zalewamy zalewą. Każdy słoik dokładnie wycieramy i dokładnie mocno zakręcamy. Teraz musimy zawekować. Dno garnka wykładamy ściereczką i ustawiamy słoiki obok siebie, tak aby się nie dotykały. Zalewamy zimną wodą do wysokości trzy czwarte słoika. Teraz musimy postawić na ogień, zagotować wodę i gotować dwadzieścia minut. Zagotowane słoiki stawiamy do góry dnem. Przykrywamy ręcznikiem do całkowitego ostygnięcia. Nasze słoiki już ostygły. Odwracamy i sprawdzamy, czy są zawekowane. Jeśli pokrywka jest klaśnięta, to jest wszystko ok. I wszystkie słoiki zostały prawidłowo zawekowane. Prawidłowo zawekowany słoik długo postoi w naszej spiżarni. Ale ta sałatka jest taka dobra, że szybko zniknie ze słoika. Jeśli filmik Ci się podobał, to zostaw komentarz i lajka. Subik mile widziany. Do zobaczenia w następnym filmie.